Finał kolejnej edycji konkursu kulinarnego Wieluńskie Smaki 2024 sztandarowej imprezy Zespołu Szkół nr 1 miał tym razem miejsce w plenerze resorcie Zacisze w Konopnicy. Przyszli kucharze, ale też cukiernicy pod okiem nauczycieli przygotowywali ciekawe dania.
Pomysł narodził się dlatego, że warsztaty gastronomiczne są w trakcie remontu i dużej przebudowy, ponieważ mniej więcej za pół roku staniemy się branżowym centrum umiejętności. I dlatego pomysł jest właśnie taki, żeby współpracować z lokalnymi firmami, które też działają w podobnej branży jak my. I dlatego jesteśmy tutaj właśnie w tym pięknym, urokliwym miejscu w Zaciszu w Konopnicy.
Tym razem uczestnicy konkursu przygotowywali potrawy zgodnie z tematyką nadwarciański ogień w dwóch kategoriach: deser i danie wytrawne.
I cukiernicy, i kucharze grillują i wykorzystują nadwarciański ogień.
Czyli stąd ten ogień po prostu grillujemy, tak?
Tak, grillujemy. To jest takie hasło przewodnie. Grillujemy owoce, ale grillujemy też antrykot wołowy. Wspieramy ich tylko jak tylko możemy i potrafimy. Inspirujemy ich też w jakikolwiek sposób, różny, ale pomysły są ich przede wszystkim. I poza tym dzisiaj mieli do dyspozycji takie, a nie inne surowce i to z nich musieli sobie poradzić. Zrobili to, uważam, bardzo dobrze.
Tak jak w poprzedniej edycji, jury konkursu składało się z grona zawodowych kucharzy, którym przewodniczył znany kucharz Karol Okrasa. To jego kolejna wizyta w naszym regionie.
Jestem zaskoczony i uradowany, że rzeczywiście wyszliśmy z dobrze wyposażonej sali technologicznej, pracowni technologicznej, w której mamy możliwość korzystania z najprzeróżniejszych sprzętów, które to, jak się okazuje, nie są istotą naszego zawodu. Znaczy one świetnie pomagają rozwijać ten zawód, modelować go, ale chcieliśmy dzisiaj młodzieży pokazać grunt, na czym ta praca polega, że ona polega tak naprawdę na okiełznaniu dwóch rzeczy, czasu i temperatury, niezależnie od tego, co tą temperaturę daje, tak jak dzisiaj ognisko czy grill. No i czas, rzecz, której bardzo często nie ma w recepturach, a która jest istotna choćby pod punktem przygotowania dobrego sosu czy dobrego mięsa. I z grilla, i z ogniska, bo też do dyspozycji było ognisko, więc dużo wędzenia, odymiania, przypiekania, przypalania, no i dużo warzyw. Oprócz mięsa, które było elementem obowiązkowym, był to antrykot wołowy, młodzież musiała przygotować również warzywa, które to powinny być lekko odymione i sos, który również tym ogniskiem, tą wysoką temperaturą dotknięte dosłownie, by aromatu jakiegoś przydać.
Zacne grono profesjonalnych kucharzy oczywiście degustowało przygotowane potrawy, a następnie wydało wyrok. Nie było łatwo, bo prawie wszystkie dania były wspaniałe. Zanim jednak poznamy laureatów konkursu, jeszcze chwilę o gotowaniu, a w zasadzie grillowaniu. W tym sezonie Karol Okrasa w szczególności stawia na grillowane warzywa.
Polecam, by przygotowywać dużo warzyw na grillu. To może niech będzie takie motto tegorocznych przyjęć i spotkań, że to nie zawsze umowna, choć dobra kiełbaska, czy dobry kawałek mięsa, czy kaszanka, które ja bardzo szanuję, to rzeczy, ale warzywa. Kiedyś lansowałem powrót ryb na polskie grille. Może w tym roku niech to będą warzywa, sezonowe warzywa. Młoda kapusta, która teraz jest akurat w pełni, idealnie się na grillu sprawdza, skropiona odrobiną sosu później może stanowić podkład, czy też doskonałe danie główne na każdym przyjęciu.
Czyli stawiamy na warzywa w tym sezonie grillowym, tak?
Szparagi, kapustka, młode marchewki, młode warzywa okopowe, to wszystko w tym roku na grilla.
Po kilku godzinach kulinarnych zmagań poznaliśmy finalistów konkursu. Główną nagrodę i pierwsze miejsce w kategorii dań wytrawnych zajęły Nikola Marchewka i Wiktoria Czyż.
Zrobiłyśmy antrykota wołowego z ziemniaczkami na grillu, pomidorki też były robione na grillu i sos z jogurtu naturalnego, czosnku, no i kilku przypraw.
A skąd pomysł akurat na takie danie?
Kompletnie z głowy.
Kompletnie z głowy, tak?
Tak.
Tak spontanicznie wyszło, no i zrobiłyśmy.
No i zrobiłyście i wygrałyście rzeczywiście. Jesteście w pierwszej klasie w szkole, tak? Dopiero, tak?
Tak.
A co dopiero będzie dalej? Bo ja rozumiem, że gotowanie jest waszą pasją i pewnie tak już zostanie.
Mam nadzieję, że tak.
Dziewczyny, przyszłość to jest własna restauracja, to jest kucharzenie, to jest gotowanie całe życie?
Miejmy nadzieję, że tak, że tak będzie, tak.
Tak będzie, tak? U siebie też tak będzie?
Tak.
Mhm. Wasze inspiracje kulinarne, mistrzowie kulinarni, jeśli w ogóle tacy są, to jacy? Kto?
Pani Magda Gessler i pan Karol Krasa.
A ty?
Dokładnie, moje takie same.
Tak samo, tak? Ja rozumiem, że programy ich też są oglądane, tak?
Są, tak, są.
Dziewczyny dopiero się rozkręcają, więc pewnie przygotują jeszcze wiele ciekawych i zarazem pysznych potraw. Serdecznie gratulujemy im zwycięstwa. I na razie to wszystko. Po więcej zapraszamy do Short Pressu, tam dłuższa relacja z tego kulinarnego konkursu.